Hello kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i tym razem jest to Q and A obiecane już od wieków wieków. E, Bardzo się cieszę, że dzisiaj w końcu mi wyszło, zebrałam się do tego. E, No i lecimy z pytankami, bo trzeba nadrobić zaległości. I zaczniemy może od Tajlandii, tak bardzo tematycznie, ponieważ już zaraz jest nasz wylot. Czy przyjmujecie jakieś szczepienia przed wylotem? I słuchajcie, jeśli chodzi o te szczepienia, to jest dla mnie bardzo, bardzo duża zagwozdka i bardzo długo o tym myślałam. Pytałam różnych znajomych i zdania są bardzo podzielone. Jedni twierdzą, że nie trzeba, drudzy, że warto by było. I jestem ciekawa, jaką Wy macie opinię na ten temat. Czy szczepiliście się przed wylotem? Ja raz w Tajlandii byłam i nie wykonywałam żadnych szczepień. Gracjan podobnie, rok temu też nie wykonywał żadnych szczepień. Na pewno wezmę ze sobą bardzo dużo środków na komary. Czy planujesz kupić nieruchomość? Nie, no kompletnie nie, to w ogóle nie jest jeszcze ten etap, kochani, na to trzeba uzbierać naprawdę sporo pieniędzy. Jestem jeszcze bardzo młoda i też daję sobie na to przestrzeń oraz czas. Nie mówię, że nie jest to moim marzeniem, bo na pewno moim i Gracjana marzeniem jest w przyszłości mieć coś swojego, ale to na spokojnie, jeszcze długa droga przed nami. Na ten moment stoimy przed wyborem <laughs> auta, więc myślę, że tak wszystko po kolei i, i będziemy dążyć na pewno, ale jeszcze trochę przed nami. Jak tam Twoje studia? Bardzo duża część z Was myśli, że już nie studiuję, ponieważ nie mówiłam o tym ostatnio, ale po prostu jakoś tak zapomniałam. Ostatnio w weekend miałam uczelnię, w sensie były to zajęcia online i studiuję, słuchajcie, na razie są same wykłady, jeszcze nie ma ćwiczeń. Jest bardzo sympatycznie, bardzo dużo materiału, jak to na studiach właśnie zaocznych. Kiedy jest sobota, niedziela, to naprawdę jest mnóstwo tego materiału, mnóstwo przyswajanej wiedzy i zwykle po takiej sobocie czy niedzieli jestem naprawdę bardzo wymęczona psychicznie. Ja mam nastawienie, słuchajcie, jestem pozytywnie nastawiona jak zawsze, ale nie nakładam sobie presji, ponieważ moim spełnieniem jest właśnie tutaj kariera internetowa. Jest Was coraz więcej, po prostu wszystko się układa ostatnio. Z roku na rok widzę ogromny progres i nie tylko ten finansowy, ale również taki po prostu zawodowy i to, że właśnie Wy macie taki pozytywny feedback, że chcę być lepsza dla Was, że chcę posiadać więcej sprzętu, mieć lepszy montaż. Kosmetologia to jest zajęcie dodatkowe, ponieważ mimo tego, co się dzieje tutaj w internecie, mam też czas, aby robić coś zupełnie innego i rozwijać się pod innym kątem. Sprawdzam się na kosmetologii, czy to będzie coś, co będę robiła w przyszłości? Nie wiem. Nie poznałam co prawda jeszcze swojej grupy, ponieważ zajęć nie było stacjonarnie, nie odbywały się na uczelni razem z wykładowcą, tylko na razie wszystko odbywa się właśnie przed ekranem. Czy przeprowadzam się do Holandii? Bardzo częste pytanie i nie wiem, skąd w ogóle jest to pytanie, ponieważ zaczęłam studia, więc Myślałam, że naturalnym będzie, jak pomyślicie też przy okazji, że zostaję tutaj w Polsce i nigdzie się nie wybieram, jest mi tutaj dobrze i podjęłam naprawdę świetną decyzję, jeśli chodzi o sam powrót, bo Warszawa to jest moje miejsce przynajmniej na ten moment i, i w Holandii nie będę mieszkała, kochani. Co sądzisz o tym, że co byś nie zrobiła, to jesteś ciągle porównywana do Andzi? Szczerze, mam to w dupie. Po prostu jest to obok mnie i już stwierdziłam, że to jest jakaś tam część w mojej drodze internetowej, że to zawsze będzie, zawsze złośliwe osoby doczepią się do czegoś, zawsze ta osoba, która coś chce znaleźć, która się do czegoś chce doczepić, to zawsze się doczepi i zawsze coś znajdzie. I to już będzie nieodłączna część. Ja już się z tym pogodziłam, że znajdą się osoby, które będą chciały mnie ukąsić, które będą chciały mi wbić szpileczki, które będą chciały mi umniejszyć, że jestem kopią i tak dalej, i tak dalej. Okej, szanuję, to jest wasze zdanie, nie chcę tego zmieniać, a ja wiem swoje i to jest najważniejsze i pewnie ci prawdziwi widzowie, którzy są od lat, na pewno wiedzą, jaka jestem. Ja życzę każdemu powodzenia. Jak utrzymujesz formę? Ostatnio dostałam dużo fajnych wiadomości, że schudłam, że co zrobiłam, że taką mam piękną sylwetkę. Dziękuję Wam bardzo. W sumie to nie mam jakichś wyrzeczeń, nie ograniczam się jakoś bardzo. Myślę, że znalazłam taki fajny balans i wiem, kiedy powiedzieć stop. Też na pewno mam taki umiar, ponieważ wiem, że mam P C O S. Przy P C O S ma się tendencję do tycia i to mnie trochę zestresowało, ponieważ wcześniej faktycznie mo- moja waga rosła zdecydowanie szybciej i myślę, że tutaj trzeba panować zdecydowanie nad swoim apetytem. Jak będziemy w Tajlandii, myślę, że nie będę się ograniczała, bo kocham azjatycką kuchnię, uwielbiam mięsko, ryż, makarony, nudle. Gracjan to się nie może doczekać mango sticky rice, ja akurat nie przepadam, ale na pewno będzie test też przekąsek słodyczy, bo też o to mnie pytaliście. Kiedyś robiłam taki test. Kochani, po prostu balans. Ostatnio też opuściłam się w siłowni, szczerze Wam przyznam, więc nie jestem jakoś zmotywowana nawet przed wakacjami, żeby ćwiczyć i ciągle coś robić. Wydaje mi się, że takim efektem ubocznym był właśnie stres i to, że o wielu rzeczach myślałam, wieloma rzeczami się martwiłam i, i wydaje mi się, że to tak przy okazji, ale totalnie nieplanowanie. Myślę, że po Tajlandii trochę mi przybędzie. Twoje wymarzone życie za dziesięć lat? Bardzo szablonowe, bardzo basic pytanie, ale często się pojawiające. Za dziesięć lat na pewno dziecko, to już na sto procent. Ym, może domek, fajnie by było. Albo jakieś mieszkanko, no auto, słuchajcie, szczęśliwa rodzina, spełnienie zawodowe, może jakaś firma, wiadomo, każdy mierzy wysoko. Moim takim wymarzonym życiem generalnie to jest takie życie, w którym latacie na wakacje cztery razy w roku, nie martwiąc się kompletnie o nic, mając coś na własność, posiadając nawet małą firmę, która się rozkręca i szczęśliwego męża u boku, już na pewno męża mam nadzieję, i w takim dream planie Wam zdradzę zdrową córeczkę, ale Co ktoś da od góry, to, to będzie cudownie, ale co by nie było, naprawdę będę szczęśliwa. Ważne, że będziemy szczęśliwi z Gracjanem i powiem Wam, że bardziej się skupiam teraz na nas, ze względu na to, że mieliśmy ostatnio tyle perypetii i tych wzlotów, upadków. Zresztą widzieliście wielokrotnie, więc mam nadzieję, mam nadzieję, naprawdę, my mamy w ogóle taką nadzieję, że za te dziesięć lat będziemy razem i ułożymy wszystkie sprawy, które wcześniej były dla nas niejasne, popracujemy nad naszym związkiem, będzie super. I to jest mój dream plan, żeby już nie zmieniać, nie szukać, żeby skupić się na tej osobie, a jeśli coś się zepsuje, to tylko naprawiać i nie rozstawać się po prostu, bo wiele błahych rzeczy powodowało, że wątpiliśmy w siebie. A uważam, że niektórzy mają gorsze problemy, jak zdrady i inne, inne rzeczy. A tutaj tylko kwestia dogadania się, więc myślę, że będę po prostu dumna, jeśli my zbudujemy taką własną rodzinkę za te dziesięć lat i powiemy, kurde, udało nam się. I to będzie takie super. Julia, jak wyglądałby Twój wymarzony <laughs> pierścionek zaręczynowy? Nie mam pojęcia, dlaczego mnie o to zapytaliście i wiecie co? Byle nie srebrny. <laughs> Byle nie srebrny. Ja lubię srebrną biżuterię, ale myślę, że złoto jest bardziej zjawiskowa, jeśli chodzi o ten jedyny pierścionek zaręczynowy, to albo żółte złoto, albo białe złoto. Tutaj nie mam jakichś konkretnych, nie mam jakichś konkretnych wymagań, słuchajcie. Gracjan wszystko już dawno wie, bo my rozmawiamy otwarcie o takich rzeczach. Fajnie jest, kiedy kobieta jest zadowolona, uważam, z tego pierścionka i musi zakomunikować mężczyźnie, aby on po prostu wiedział, bo mężczyźni się nie domyślą. Mężczyźni się nie domyślają, bardzo często trzeba wyłożyć na tacy i chciałabym, żebym po prostu była tym pierścionkiem zadowolona, więc Gracjan od zawsze wiedział, jakie wam, mam wymagania co do pierścionka. Ale zresztą, co by to nie było, to mi się wydaje, że on już mnie na tyle zna przez te osiem lat, że będzie wiedział, jak mnie zadowolić, ale też nie wybrałam tego pytania, żeby wywierać na kimkolwiek presji, bo wy bardzo często źle mnie odbieracie. Gracjan zrobi to w momencie, w którym to poczuje i naprawdę nasz związek przeszedł dużo w życiu i jestem bardzo wyrozumiała i sama uważam, że z tą decyzją musimy po prostu jeszcze trochę poczekać i nie ma w tym kompletnie nic złego. Czy będą vlogmasy, kochani? Będą vlogmasy, oczywiście na sto procent będą vlogmasy. Nie będą codziennie, nie wiem, czy będą co drugi dzień, ale na pewno będą. Nie będzie intra. <laughs> Rok temu było intro, jak teraz patrzę na to intro, to czuję lekki cringe, ale z drugiej strony jest to taki pozytywny cringe, jeśli, jeśli można tak w ogóle powiedzieć, pozytywny cringe, bo mam do tego sentyment. Fajnie mi się to, pamiętam, wtedy nagrywało z Lunką nasze pierwsze vlogmasy, no ale teraz już nie będzie intra, chyba jestem na to za stara. Co najbardziej motywuje Cię do nagrywania, nawet gdy masz gorszy dzień? Gdy mam gorszy dzień, to po prostu nie nagrywam.
bo nie chcę przynosić tej złej aury dla Was, ym, ale całe szczęście mało jest tych gorszych dni. Teraz nie mogę się doczekać, kiedy będę nagrywała dla Was vlogi z tego pięknego, ciepłego miejsca. Brakowało mi naprawdę. I myślę, że z Gracjanem będziemy często podróżować, bo on też to lubi. I mam nadzieję, że wrócimy do mojej Barcelony. Gracjan też lubi Barcelonę, ale ja tak, słuchajcie, ja nie wiem, co się stało. Ja tak pokochałam Barcelonę. Ja lecąc tam czuję, że to jest moje miejsce. I z żadnym innym miejscem na świecie tak nie miałam, a byłam w wielu pięknych miejscach i nigdy nie powiedziałam, to jest to. A w Barcelonie miałam to i ja wiem, że wiele jeszcze przede mną i wiele nie odkryłam i tak naprawdę część, w której ja byłam, to jest mała część. Wiem, że wiele osób ma więcej odhaczonych punktów na mapie, jest to zrozumiałe, ale w tej ilości miejsc, w której ja byłam, to Barcelona naprawdę mnie oczarowała i nie jestem Wam w stanie odpowiedzieć dlaczego. Czy zamówiłam Osmo? Zamówiłam Osmo. Jeszcze tutaj nagrywam e, sprzętem Kevina, ale moje Osmo już będzie, myślę, po weekendzie. W ogóle tak myślę, że to jest super decyzja, jeśli chodzi o vlogi z Tajlandii, bo nawet jak będziemy na skuterze gdzieś jechać i tak dalej, wyobraźcie sobie, jak ja z tym ogromniastym Lumix, Lumixem idę na nocny market, no w ogóle nie wyobrażam sobie tego. Czy nadal macie taki super kontakt z Klaudią jak zawsze? Pytacie o kontakt z moją siostrą. My z Klaudią zawsze miałyśmy świetną relację, taką siostrzaną. Zawsze to była dla mnie starsza siostra, na którą mogłam liczyć. Ja byłam tą młodszą, wiecie, o którą Klaudia się zawsze martwiła i nadal tak jest. Ale każdy nam to powtarzał, ja w to nie wierzyłam. Im będziecie starsze, tym będziecie widziały więcej różnic. To nie chodzi o to, że to są takie negatywne różnice, ale że będziecie więcej widziały tych różnic niż podobieństw, bo każdy się zmienia, w szczególności w moim wieku na przykład, kiedy człowiek dorasta, zaczynają go interesować inne rzeczy, co innego lubi robić, w ogóle charakter się zmienia. Ja też uważam, że strasznie ewoluowałyśmy, jeśli chodzi o cechy charakteru. Ja też stałam się na maksa otwarta, w przeciwieństwie do tego, co było kiedyś. Um, bardziej ekstrawertyczna, myślę. Bardziej ekstrawertyczna. Lubimy zupełnie inaczej też spędzać czas. Um, mamy inny tryb życia i myślę, że to nas troszkę różni, ale uważam, że to jest super. Z Klaudią jesteśmy zupełnie inne i kiedy jesteśmy starsze, nawet rok temu byłyśmy inne i teraz jesteśmy inne, uważam. Więc to się zmienia z roku na rok, myślę, ale na pewno nie zmieni się to, że się strasznie kochamy, że jesteśmy siostrami i że co by się nie działo, to zawsze będziemy się trzymały razem. Ale faktycznie nawet nasza mama to zauważyła, że zupełnie inaczej się z nami spędza czas, inaczej się ze mną spędza czas, a inaczej z Klaudią się spędza czas, że kiedyś byłyśmy bardziej podobne, a im jesteśmy starsze, tym naprawdę się zmieniamy. Czy obawiasz się, że Klepsydra nagra o tobie film? Słuchajcie, no Przestępcą nie jestem. <laughs> Krzywdy nikomu nie wyrządziłam. Myślę, że taki film się nie pojawi, bo jest wiele bardziej kontrowersyjnych, myślę, że jest wiele bardziej kontrowersyjnych osób, ale jestem w stanie to zrozumieć, że on z tego żyje i to jest jakiś tam jego content. I wiadomo, że takie bardzo kontrowersyjne rzeczy się klikają, kiedy oblewamy kogoś błotem. Widziałam nawet, że te filmy uzyskują naprawdę ogromne wyświetlenia, ale pewnie to też w jakiś sposób boostuje takich twórców, co widzimy na przykładzie Makówki Music. Myślę, że to było akurat na jej korzyść, bo ludzie bardzo szybko zapominają i, i później to się odbija faktycznie na tych wyświetleniach. Myślę, że jedyne, co w tym materiale mogłoby być zawarte, to powtarzanie mielonego tematu od kilku lat, podobieństwa, mm, kopia i, i tak naprawdę to tyle. Temat każdemu dobrze znany, więc myślę, że mnie nic tutaj nie zaskoczy, niczego się nie boję, nie jestem złym człowiekiem. Myślę, że nie mam tutaj jakiegoś dziwnego kontentu, prowadzę spokojne życie, jest to typowy lifestyle'owy content, podróżniczy, daily i tyle. Wiadomo, że takie filmy też z drugiej strony mm, są negatywne, tak? Bo one mają negatywny wydźwięk zazwyczaj i wylewane są takie najgorsze rzeczy w takich treściach o danym influencerze, więc jest to przykre, że po prostu znowu jest ta fala hejtu wylewana, coś okropnego, hejt jest straszny i nie powinno się go rozprzestrzeniać, no ale niektórzy właśnie żyją z tego i, i to jest content i ja nie mam na to wpływu, czy inny twórca i takie rzeczy będą po prostu zawsze, bo to się kliknie, bo to się klika ym, i to ma swoje minusy i to ma swoje plusy, myślę, ale y, żaden hejt już mnie nie złamie. Myślę, że co najgorsze to już przeżyłam po prostu i co złe to przeczytałam o sobie. I, i żadna, żaden komentarz w moją stronę a propos tego mnie nie zaboli. Żaden hejt po prostu nie sprawi, że przestanę robić to, co robię, bo nikt mnie nie złamie. Nikomu nie dam satysfakcji, słuchajcie. Nagrywanie sprawia mi dużą radość. Teraz jak nawet nie miałam aparatu, to przeżywałam kryzys wewnętrzny <laughs> i Gracjan jedyny tylko o tym wie, jak marudziłam, jak narzekałam. Myślałam już o wypożyczeniu sprzętu, bo tak mi tego brakowało i zawsze mam taką świadomość, że wy już nie jesteście ze mną na bieżąco, a ja mam wam tyle do powiedzenia zawsze. Mówiłaś, że masz imię dla swojej córeczki, w końcu powiesz, jakie to jest imię. Nie powiem, bo to jest przepiękne imię i nikt nie słyszałam przynajmniej z moich bliskich, czy tam z dalszego otoczenia, czy w ogóle w świecie influencerów, gwiazd polskich, nie słyszałam tego imienia. A ono jest tak piękne. Mam nadzieję, że nikt mnie nie wyprzedzi i nie ma tego samego imienia na liście, bo to imię jest tak piękne. Wow, naprawdę. Od razu jak sobie o nim przypomniałam przy rozmowie z mamą, zadzwoniłam do Gracjana i mówimy, to jest to. A czasami jest tak, że jak jest jakieś imię, jest ładne, ale tego nie czujemy, to odrzucamy je zwykle, albo ktoś tam miał tak na imię, a tej osoby nie lubimy, źle nam się kojarzy, a to imię kojarzy mi się świetnie. Naprawdę piękne, dźwięczne, I tyle. Tyle Wam powiem, jak będzie córeczka, to się e, dowiecie. A jak będzie chłopiec, to nie wiem, bo nie mam pojęcia. Kochani, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że takie szybkie, spontaniczne Q and A Wam bardzo się e, podobało. Ściskam Was mocno i niedługo cieplutki content z ciepłego, pięknego miejsca. Buziaki. Mua, pa, pa.